Eric Clapton, legendarny wokalista i gitarzysta, będzie gwiazdą drugiego dnia Live Festival Oświęcim dwa tysiące czternaście. Artysta zagra na stadionie Mosir w sobotę dwudziestego ósmego czerwca. Poinformował dziś oficjalnie dyrektor programowy Live Festival Oświęcim Dariusz Maciborek.
Stworzyć festiwal z przesłaniem, który jest ewenementem, ewenementem na, na mapie festiwalowej Polski. To nie jest tylko muzyka, taniec, śpiew i dobrzy wykonawcy, bo ten festiwal niesie ze sobą swoją atmosferę i ducha przesłania, idei tolerancji, pokoju, równości, o tych ważnych rzeczach, o których na co dzień zapominamy. Konflikty, które dzieją się zbrojne na całym świecie, udowadniają, że wołanie przez sztukę z dużymi artystami jako e, supportującymi naszą ideę jest słuszne z tego miejsca.
Clapton jest jedną z najwybitniejszych postaci w historii muzyki rockowej. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku współtworzył niezwykle wpływowy rockowy zespół Cream. Był również członkiem grup The Yardbirds, Blind Faith i Derek and the Dominos. Z ostatnim z wymienionych zespołów nagrał słynną Laylę, jeden z ponadczasowych hymnów rocka. Jego ostatni jak dotąd album Old Sock ukazał się w marcu ubiegłego roku. Występ na Live Festival Oświęcim jest jak dotąd jedynym potwierdzonym koncertem Claptona w Europie w dwa tysiące czternastym roku. Przypomnijmy, że gwiazdą pierwszego dnia będzie grupa Soundgarden, która po raz pierwszy zagra w Polsce.